Here is the translation of the text to Polish. Odrodzenie Daniela Chasa, podróż poza śmierć. Nazywam się Daniel Chas, a to, co zaraz opowiem, nie jest owocem mojej wyobraźni, ale najbardziej realnym i transformującym doświadczeniem w moim życiu. Przez 30 minut byłem martwy. I w tych 30 minutach spotkałem tego, który na zawsze zmienił moje przeznaczenie. Od dziecka czułem pustkę w sobie. Moi rodzice ciężko pracowali, aby utrzymać dom, a ja spędzałem większość czasu sam. Jednak to, co najbardziej zapadło mi w pamięć z dzieciństwa, to nie samotność, ale ból. Mój ojczym, surowy i twardy mężczyzna, nadużywał mnie w tajemnicy. Kiedy w desperacji poszedłem do mojej matki, aby opowiedzieć jej, co się działo, nie uwierzyła mi. Co gorsza, powiedziała, że jestem opętany przez demona i że te rzeczy działy się tylko dlatego, że byłem winny. Niedługo potem wyrzuciła mnie z domu. Niosąc ten ból, dorastałem bez celu. Starałem się wypełnić pustkę chwilowymi przyjemnościami, imprezami, alkoholem, a w końcu narkotykami. Przez jakiś czas myślałem, że znalazłem nadzieję w miłości dziewczyny o imieniu Anna. Była pierwszą osobą, która sprawiła, że poczułem, iż mam jakąś wartość. Jednak gdy moje uzależnienia zaczęły przejmować kontrolę nad moim życiem, nasz związek zaczął się rozpadać. Nie wiedziałem, że Anna odkryła, że jest w ciąży i, obawiając się przyszłości, którą mogłem jej zaoferować, postanowiła odejść, nie mówiąc mi prawdy. Przeprowadziła się do innego stanu, odcinając wszelkie kontakty ze mną. Pewnej zimowej nocy poszukiwanie tej ucieczki prawie kosztowało mnie życie. Sam w moim mieszkaniu, siedząc na kanapie z igłą w ręku, postanowiłem wziąć większą dawkę niż zwykle. Pamiętam, jak czułem płyn wchodzący w moje żyły, ciepło rozchodzące się po ciele, a potem wszystko zgasło. Moje serce stanęło, moje ciało opadło martwe na ziemię, a moja dusza opuściła świat żywych. Kiedy otworzyłem oczy, zdałem sobie sprawę, że nie byłem już w moim pokoju. Wokół mnie była tylko ciemność, pustka tak głęboka, że wydawała się ważyć na mojej duszy. Cisza była absolutna. Ogarnął mnie niewysłowiony strach, jakbyśmy byli skazani na pozostanie w tym miejscu na zawsze. Próbowałem krzyknąć, ale żaden dźwięk nie wydobył się z moich ust. Zacząłem biegać w nieznanym kierunku, ale ciemność nie miała końca. Nagle pojawił się mały punkt światła w oddali. Początkowo był słaby, ale szybko rósł, odsuwając mrok wokół siebie. Wkrótce światło przybrało postać mężczyzny ubranego na biało. Jego obecność emanowała pokojem, którego nigdy wcześniej nie poczułem. Jego oczy, pełne współczucia, spotkały moje, a w tej chwili cały strach zniknął. Daniel, powiedział moje imię z niezrównaną delikatnością, ja jestem drogą, prawdą i życiem.
Nie bój się, bo jestem z tobą. Kim jesteś? Zapytałem, chociaż w głębi serca już znałem odpowiedź. Ja jestem Jezus. Przyszedłem po ciebie, bo twój czas jeszcze nie nadszedł. Ale zanim wrócisz, musisz wiedzieć, twoje życie ma cel. Poczułem, jak moje nogi słabną i upadłem na kolana, ogarnięty mieszanką skruchy i nadziei. Przepraszam, krzyknąłem, a łzy spływały po mojej twarzy, zmarnowałem swoje życie. Jak mogę zasłużyć na twoją obecność? On podszedł i położył rękę na moim ramieniu. Delikatne ciepło, pełne pociechy, przebiegło przez moje ciało. Moja miłość nie zależy od tego, co zrobiłeś. Przebaczam ci. Teraz wróć i opowiedz światu, co widziałeś. Bądź światłem dla tych, którzy wciąż są w ciemności. W tej chwili Jezus podniósł rękę, a przed moimi oczami zaczęły pojawiać się wizje. Widziałem ludzi upadających w ciemne doliny, związanych łańcuchami uzależnienia, smutku i rozpaczy. Widziałem zniszczone rodziny, złamane serca i dusze wołające o zbawienie. Ale obok każdej osoby pojawiało się światło, łamiąc łańcuchy i wskazując drogę na zewnątrz ciemności. Wśród nich zobaczyłem własną twarz, zagubioną, ale ratowaną. Potem scena się zmieniła. Widziałem siebie głoszącego do tłumów, poruszającego serca swoją historią i prowadzącego inne dusze ku światłu. Moje serce napełniło się celem, jakiego nigdy wcześniej nie czułem. Usłyszałem w oddali delikatne śpiewy, nieziemską melodię, która napełniła moje serce nadzieją. Widziałem anioły wokół, ich skrzydła błyszczały złotym blaskiem, a ja zdałem sobie sprawę, że nie jestem sam, moje istnienie ma boski cel. W tej chwili poczułem nieodpartą siłę, która pociągnęła mnie z powrotem. Wszystko stało się białe, a potem usłyszałem odległe głosy wołające moje imię. Z przerażeniem wróciłem do mojego ciała. Otwierając oczy, zobaczyłem przerażone twarze ratowników wokół mnie. Moje serce znów biło. Zajęło mi miesiące, aby w pełni zrozumieć, co przeżyłem tej nocy. Przeszedłem długi proces rehabilitacji, porzucając uzależnienia i odbudowując swoje życie. Wybaczyłem mojej matce, nie po to, by usprawiedliwić to, co zrobiła, ale by uwolnić moje serce od goryczy. W głębi serca jednak coś wciąż mnie niepokoiło, pustka, którą pozostawiła Anna. Postanowiłem jej szukać, zdecydowany prosić o przebaczenie za zło, które jej wyrządziłem. Po miesiącach poszukiwań odkryłem, że przeprowadziła się do innego stanu. Wsiadłem w autobus bez wahania. Kiedy w końcu ją odnalazłem, moje serce prawie stanęło. Anna stała przy drzwiach swojego domu, trzymając w ramionach dziecko, nasze dziecko. Moje oczy napełniły się łzami. Podchodząc z sercem pełnym lęku, wyszeptałem. Anna, dlaczego mi nie powiedziałaś? Spojrzała na mnie z mieszanką zaskoczenia i bólu. Bałam się, odpowiedziała cicho, bałam się tego, co mogłoby się stać z naszym dzieckiem, jeśli nie zmieniłbyś się.
Uklęknąłem przed nią, nie mogąc powstrzymać łez. Zmieniłem się, Anna. Jezus dał mi drugą szansę. Proszę, pozwól mi być częścią waszego życia. Anna milczała przez długą chwilę, patrząc na dziecko, a potem na mnie. W końcu zrobiła krok naprzód, pozwalając mi dotknąć małej rączki naszego dziecka. To małe dotknięcie przypieczętowało początek nowej podróży. Dziś mój syn jest największym skarbem mojego życia. Każdy jego uśmiech to przypomnienie tego, co prawie straciłem. Narkotyki prawie kosztowały mnie szansę, by zostać ojcem, ale łaska Jezusa uratowała mnie na czas. Dlatego każdego dnia dziękuję za tę drugą szansę i poświęcam swoje życie, by być najlepszym ojcem, jakim mogę być, pokazując mojemu synowi, że miłość i wiara mogą przemienić każde przeznaczenie. Mój biologiczny ojciec również jest częścią życia mojego syna. Choć odszedł po rozwodzie z moją matką, wrócił skruszony, mówiąc, że wierzy, iż byłem dobrze wychowywany. Teraz poświęca się opiece nad moim synem z wielką miłością, być może jako sposób na wynagrodzenie straconego czasu. Widzenie tej więzi jest kolejnym dowodem na to, jak przebaczenie i odkupienie mogą przemieniać życie. Jezus jest realny i On mnie uratował. Przebaczył mi za bycie zagubionym człowiekiem, przebaczył moje wybory i dał mi szansę, by być oddanym Jemu. Dziś poświęcam swoje życie, aby pomóc przemieniać życie innych ludzi, którzy słuchają mojego świadectwa. Kiedy mówię, czuję obecność Ducha Świętego prowadzącego moje słowa, dotykającego serc i zapalającego nadzieję w tych, którzy myślą, że są zagubieni. Nauczyłem się, że nie ma znaczenia, jak głęboko ktoś upadł, zawsze jest wyciągnięta ręka, by nas uratować. Wystarczy przyjąć wezwanie i pozwolić, by boskie światło oświetliło drogę. I tak, wizje, które Jezus mi pokazał, nadal prowadzą moje kroki, przypominając mi codziennie, że moją misją nie jest tylko życie, ale oświetlanie drogi tym, którzy wciąż chodzą w cieniu.